Cześć, tutaj Tomek Kopyra z blogu blog kopyra kropka com. Jeżeli byście mieli wyłączyć em, tę degustację w ciągu pierwszych, nie wiem, piętnastu sekund, to tylko słuchajcie, to nie jest porter bałtycki. Dzisiaj kolejne piwo z serii e, wczoraj, e, kiedyś w garze, teraz w browarze. Siódmy z ferajny. Siódmy z ferajny e, i jest to Brown Porter Cieszyński. Uwaga, nie porter bałtycki. E, ja powiem szczerze, bardziej niż Brown Porter wolę nazwę angielski porter. Mamy tutaj to podkreślone, bo na bardzo stylowej, chyba najładniejszej ze wszystkich z tej serii etykiecie mamy London Bridge, czyli mamy to podkreślenie, że jest to porter angielski. Może fajniej by brzmiało London Porter albo, albo właśnie porter angielski, no ale mamy Brown Porter, to jest też jak najbardziej poprawna nazwa. Wręcz niektóre klasyfikacje stylów um, niechętnie odwołują się do miejsca i wtedy właśnie próbują opisowo, więc jest to porter brązowy, porter angielski. Czym on się różni od porteru bałtyckiego? To po pierwsze polecam film z serii Piwne Style e, o Brown Porterze, czy o, jak ja go nazwałem, porterze angielskim. Czym się różni? Po pierwsze jest dużo lżejszy. To co? Porter angielski nigdy nie był mocny? Był, ale skarlał. <laughs> Jak wiele innych stylów piwa, e, porter e, na początku był piwem mocnym, a nawet bardzo mocnym. Wtedy nazywał się Stout Porter albo imperialny Stout Porter. E, ale po, po tych wszystkich perturbacjach, kryzysy, prohibicjoniści, ruchy prohibicjonistyczne, ruchy trzeźwościowe, kryzys, brak surowców, pierwsza wojna światowa, druga wojna światowa, skarlał nam ten Brown Porter i prawie że wyginął. Prawie że wyginął w Anglii, ale go reaktywowano troszkę za sprawą Kamra, trochę za sprawą piwnej rewolucji za oceanem. No i wrócił Jak u nas się zaczynała piwna rewolucja, to brown portery już w miarę sobie tam odzyskiwały swoją pozycję w Anglii. Natomiast, no, jakbym, jakbyście mnie zapytali, co wolę, brown porter czy Baltic porter, czy porter bałtycki czy angielski, oczywiście wybieram bałtycki. Bałtycki i nie chodzi tylko o alkohol. Chodzi o to, że jest mocniejszy, więcej tam się dzieje, bardziej wyrazisty. Natomiast brown porter, złośliwie bym powiedział, że też można go do, tej, do tego zbioru pod nazwą Nudna Anglia zapisać. Więc po raz kolejny, tak jak było przy Mildzie, tak jak było przy Bitterze, po raz kolejny mówię, że respekt dla e, browaru Cieszyn, który się bierze za takie mało sprzedawalne style piwa. Em, Brown Porter, klasyczny angielski styl piwa, który szybko stał się powszechnym trunkiem osiemnastowiecznego Londynu. Kompozycja pięciu słodów nadaje mu właściwego charakteru, wnosząc do piwa opiekane, tostowo-karmelowe nuty. Jego ciemna barwa współgra z czekoladowymi aromatami, a delikatna chmielowa goryczka przyjemnie podkreśla gładką teksturę. Skosztuj łyk, by poznać nieco piwnej historii Europy. Tylko uwaga, to jest porter dwudziestowieczny angielski. Dlatego może i dobrze, że nie, nie został nazwany London Porterem, bo London Porterem to można by zrobić takiego górnofermentacyjnego, ale właśnie mo- taki mocny porter. Um, ekstrakt jedenaście przecinek siedem, czyli nawet yy, nie dwanaście, cztery i pół procent alkoholu, czyli nie za wiele. I B U niepodane. Niepodane. Temperatura degustacji jedenaście czternaście, dwanaście czternaście. Autorem receptury tego piwa jest Maciej Palusiński. E, mamy jego podpis na etykiecie. Mamy też podpisane, że piwo górnej fermentacji. Dobrze. Składniki. Woda, słody jęczmienne, pale ale, brown, biskuit, czekoladowy jasny, czekoladowy ciemny. Płatki jęczmienne, chmiel, drożdże. Mm. No okej. Spróbujmy. Kapsel firmowy e, Browaru Zamkowego Cieszyn, takież szkło. Osobiście preferuję do porteru e, angielskiego, czy port, brown porterów e, nonika, no ale to mam z logo, no to niech będzie, nie? Naleję wam, jak się, na, postaram się nalać tak, jak się nalewa w angielskim pubie. Oczywiście w angielskim pubie nie nalewa się z butelek, tylko nalewa się, to co było w intro oczywiście nie jest tak nalane jak w angielskim pubie. Eee... W angielskim pubie nie nalewa się oczywiście z butelek, tylko nalewa się z pompy. Ale nalewa się tak, aby piana była jak najmniejsza. Przy czym, ponieważ w angielskim pubie szkło bardzo często nie ma cechy, więc pinta jest do krawędzi. Więc yy, Angielscy miłoś-, bywalcy, bywalcy angielskich pubów oczekują, że ma być nalane pod rant. Dlatego w angielskich pubach się nalewa bez piany. E, jak widzicie, pół litra się zmieściło. Tyle było, tyle było w szkle. Tak właśnie wygląda piwo w angielskim pubie. Bardzo niska piana, nalane praktycznie po rant. E, jak widzicie albo nie widzicie, ja widzę, ono jest rzeczywiście brązowe, jest jaśniejsze niż porter bałtycki. Niedużo, ale jaśniejsze. Jest z kolei ciemniejsze niż mild. Też zależy, jaki to jest mild. Eee, no jest brązowe, jest klarowne, jest, mam nadzieję, nisko nasycone, bo udało mi się tak nalać. Pachnie czekoladowo, rzeczywiście. Przy czym nie jest to taka czekolada, wiecie, dziewięćdziesiąt procent, taka palona, mocna. Nie, nie, nie. Jest taka, rzekłbym, deserowa. Może nie mleczna, ale deserowa. Shaker nie jest najlepszym szkłem do degustacji, ale też e, e, Brown Porter nie jest piwem do siorbania i do cmokania, tylko jest to piwo sesyjne, takie, które wypija się dużymi haustami. Więc spróbujmy. Let's dive in, jak mawia Simon Martin. Jest czekolada, bardzo fajna. Jest wodniście, nie da się ukryć. Aczkolwiek tej czekolady jest tu naprawdę sporo. Natomiast nie spodziewajcie się doświadczeń takich jak z porterów bałtyckich. Piwo jest raczej rzadkie, w sensie niegęste, a nie rzadkie. Znaczy rzadko spotykane też jest. Brown portery w Polsce są, no, ze świecą szukać. Myślę, że jak jest na rynku dziesięć, to wszystko. Ehm, są rzadziej spotykane niż dry stouty chociażby. Bo ja też wolę wypić dry stout niż taki porter angielski. Aczkolwiek wolę wypić porter angielski niż, no co na przykład, <laughs> niż Golden Ale'a, czy niż um, w angielskim pubie. Rzeczywiście, e, jakbym wszedł do takiego tradycyjnego angielskiego pubu i byłyby same nud-, sama nudna Anglia, to Brown Porter jest chyba moim pierwszym wyborem. E, raczej, no może bitter, ale jednak podejrzewam, że Brown Porter by mi prędzej smakował. Nie wiem, jakie tu są e, chmiele użyte, bo niestety na stronie, na, na etykiecie tego nie ma. Mm, powinny być angielskie. <clears throat> Mam wrażenie, że lekko kwiatowe te chmiele. Ale jest też czekolada bardzo przyjemna.
Natomiast całość jest wodnista, sesyjna, dobrze się to pije, jak widzicie. Um, niskie nasycenie, tak powinno być. To jest piwo, które po prostu siedzicie sobie, czy stoicie, bo w angielskim pubie często się stoi. E, oglądacie sobie mecz, e, gadacie sobie z kumplami, dyskutujecie, nie wiem, o polityce czy o czymś i nie zastanawiacie się nad tym piwem, po prostu je pijecie, nie? Przy czym trzeba powiedzieć, że portery angielskie to jest też taka domena brodatych dziadków z Kamra. Kamra, czyli Campaign for Real Ale. Um, no, no nie jest to, nie jest to styl, który... Znaczy inaczej, nowofalowe browary czasem się biorą za ten styl, ale robią go oczywiście inaczej trochę. Tu jest bardzo klasycznie. Podejrzewam, że można trafić w Anglii portery jeszcze nudniejsze, to znaczy jeszcze mniej czekoladowe, takie wręcz takie, e, takie karmelowe, nie? I mówisz, no ale czym to się różni od, od powiedzmy milda, nie? I to takiego jasnego milda. No oni sobie nazwali porterem i co im zrobisz? Więc to nie jest piwo mocno palone, to nie jest piwo mocno czekoladowe, ono jest te, w tej wersji jest całkiem, całkiem wyraźnie czekoladowe, jest nisko nasycone, goryczka jest średnio niska, no i po prostu stoisz sobie, pijesz i wypijasz takich piw sześć czy osiem przez cały wieczór i sobie spokojnie potem idziesz prosto do domu. Jeżeli byłeś odpowiednią ilość godzin w tym pubie, to spokojnie po sześciu takich porterach idziesz sobie prosto do domu. No może nie tak prosto, ale idziesz. <laughs> Eee, to jest, to jest jakby cechą piwa sesyjnego. A porter angielski, porter brown porter jest piwem e, sesyjnym. Em, Cóż tu można jeszcze powiedzieć o tym piwie? E, z tego co wiem, to kończy, em, to kończy dwo, serię, <clears throat> serię Kiedyś w garze, teraz w browarze z roku dwa tysiące osiemnastego. Um, ale słyszałem, że będzie kontynuacja te, znaczy nie, nie wiem, czy kontynuacja tej serii, czy, czy, czy po prostu nowa seria, czy edycja dwa tysiące dziewiętnaście. W każdym razie, e, przepraszam. E, to popieprzyło mi się. Kiedyś w garze, teraz w browarze, edycja dwa tysiące dziewiętnaście, natomiast to jest piwo pucharowe z dwa tysiące osiemnastego. No tak, bo oni je w dwa tysiące dziewiętnastym warzyli, a piwa były wybierane w dwa tysiące osiemnastym, które będą uwarzone. Um, W każdym razie projekt piw w kooperacji piwowarów domowych i pod patronatem Polskiego Stowarzyszenia Piwowarów Domowych i Browaru Zamkowego Cieszyn będzie w przyszłym, nie, w obecnym dwa tysiące dwudziestym roku będzie kontynuowany. Notabene wybieram się w ten weekend, w tę sobotę do Cieszyna na dziesięciolecie, dziesięciolecie P S P D. dziesięć lat Polskiego Stowarzyszenia Piwowarów Domowych i miał w tym bardzo duży udział właśnie Browar Zamkowy Cieszyn. Wówczas, kiedy my żeśmy zaczynali, to Bracki Browar Zamkowy. E, dzisiaj Browar Zamkowy Cieszyn. E, I na pewno Polskie Stowarzyszenie Piwowarów Domowych otrzymało bardzo duży, duże wsparcie na swoim, w swoim początku, ale i dzisiaj od grupy Żywiec, a w szczególności od, od browaru, browaru Zamkowego w Cieszynie. Także tutaj no, na, należy się słowo jakby uznania, podziękowania za gościnę, bo przez wiele lat siedziba P S P D była właśnie w Browarze Zamkowym Cieszyn. Wiele walnych zebrań P S P D odbywało się w Cieszynie, wiele edycji konkursów odbywało się w Cieszynie. Ja dodatkowo mogę jeszcze tutaj sobie zapisać po stronie swoich osiągnięć utworzenie konkursu Bracka, znaczy który towarzyszył Brackiej Jesieni, właśnie też w Cieszynie, bardzo spontanicznie, to było totalnie na wariata. Już nie pamiętam, który to mógł być rok, czy to był dwa tysiące dziesiąty, czy to było później. W każdym razie stwierdziłem, słuchajcie, zróbmy konkurs na porter bałtycki. Ogłośmy go w czerwcu, zróbmy go tam koniec sierpnia czy początek września, bo i tak, i tak nie, nie ma znaczenia, czy byśmy go ogłosili w kwietniu, to i tak by było za późno. A jakieś portery wszyscy mają, piwowarzy. No to przyślą, jak ogłosimy. No i rzeczywiście tak się stało. No i ten konkurs cały czas, cały czas funkcjonuje. Ale to był porter bałtycki, a to jest brown porter, czyli porter angielski. To jest najważniejsza rzecz. Nie oczekujcie tutaj, nie porównujcie tego z porterami, które są dwa razy mocniejsze. Bo to jest tak, jakbyście poło- wzięli porter bałtycki i dolali pół litra wody.
To myślę, że to smakuje lepiej niż pół litra porteru bałtyckiego z dolanym pół litrem wody. Myślę, że smakuje lepiej. Także brawa, brawa dla autora receptury Macieja Palusińskiego. Brawa dla Browaru Zamkowego Cieszyn z Dominikiem Szczodrym jako głównym piwowarem, że naprawdę to piwo pije się całkiem nieźle i ono oczywiście jest wodniste, ale nie jest ekstremalnie wodniste. Eee, wręcz pewnie bym uwierzył, gdyby mi ktoś powiedział, że ma, nie wiem, trzynaście procent ekstraktu i pięć przecinek sześć procent alkoholu, nie? Czyli wydaje się troszkę treściwsze, niż jest w istocie. Natomiast mówię, jest to, jest to na pewno przedstawiciel nudnej Anglii po raz kolejny. I mówię, i po raz kolejny yy, jednak respekt dla Cieszyna, bo nie sądzę, żeby to był hit sprzedażowy, yy, ale wszystkich, którzy nie próbowali tego stylu, yy, a chcieliby spróbować, zachęcam, bo jest to naprawdę stylowe piwo. One takie tam w tej Anglii są, te portery. Więc yy, może jakieś yy, Insta Stories z Cieszyna się pojawią, tego nie wiem. Eee, Myślę, że myślę, że myślę, że chyba tak. To by było wszystko w tym odcinku. The Brown Porter Cieszyński. Dobry przedstawiciel stylu, może nawet bardzo dobry. Natomiast generalnie rzecz biorąc styl. Nasze portery już dawno przegoniły ich portery angielskie. Wasze zdrowie. Cheers!